To jest tonic. Są jakieś smaki? Kurki. Ja biorę sobie tą. Siemano, dzisiaj Was zabieramy na wycieczkę, wizytę w stadionie RB Leipzig w Niemczech. Mieszkamy już w Lipsku 2 lata i nigdy nie mieliśmy możliwości, żeby tutaj przyjść, sobie pozwiedzać, zobaczyć, jak stadion wygląda od środka. Byliśmy tylko raz na meczu tutaj z Bayernem, kiedy Lewandowski oczywiście tutaj grał z gospodarzami. Ale dzisiaj jest czas i stwierdziliśmy, że dzisiaj zabierzemy i pokażemy Wam, jak wygląda stadion i cała wizyta, cała wycieczka po tym miejscu. Serdecznie Was zapraszam na oglądanie. Wycieczka zaczyna się od punktu, w którym znajduje się oczywiście sala konferencji. Na wejściu dostaliśmy takie Red Bulle w różnych smakach, są do wyboru, jako po prostu taki ala poczęstunek, ze względu, że to jest Red Bull Arena i oczywiście tutaj jest sponsor tego miejsca. I znajduje się tutaj sala konferencyjna, w której oczywiście tutaj było tak jakby przywitanie, rozpoczęcie naszej przygody, wizyty po tym miejscu. Była taka kilkuminutowa prezentacja, cała historia, od czego to wszystko się zaczęło, co tutaj się działo wcześniej, no i oczywiście jak teraz wyglądają mecze, więc poznaliśmy trochę historię na ten temat i pokażę Wam dalej, jak wyglądają szatnie i miejsca oczywiście z medalami i osiągnięciami tego zespołu. Kolejnym punktem tutaj tuż po sali konferencyjnej jest przejście przez, nie wiem, czy to akurat jest przejście, żeby nam pokazać dalej, jak wygląda stadion, no chyba raczej tak, nie ma tutaj przejścia takiego górą przez budynek, tylko po prostu chyba nawet, nie wiem, można chciał pokazać miejsce, przez którym tutaj wyjeżdża oficjalny bus z zawodnikami. I tutaj znajduje się jego miejsce, gdzie później ten bus jest pozostawiany i zawodnicy oczywiście przychodzą i do swoich szatni, do swoich miejsc, a potem zaczynają mecz.
To znajduje się tuż obok sali konferencyjnej. Tutaj już mamy wyjście generalnie oficjalne z tego miejsca, z tego budynku. I jeszcze nie znajdujemy się na stadionie, bo dopiero co weszliśmy do takiego budynku, gdzie no, jest jakby ala recepcja, gdzie była sala konferencyjna dla tutaj mediów, czy tam dziennikarzy i tych wszystkich osób, które oczywiście muszą przeprowadzić wywiady z zawodnikami. No i tutaj jest przejście. Stąd właśnie wyszliśmy. Jesteśmy teraz na tym parkingu. Tutaj pan nam właśnie przedstawia, jak to wygląda, że tutaj jest taka po prostu uliczka, runda, po której przejeżdża oczywiście autokar z zawodnikami. No i pewnie zaraz wejdziemy już na stadion. No. Teraz znajdujemy się w pomieszczeniu, gdzie są przeprowadzane wywiady z zawodnikami. Oczywiście ze ściankami tutaj mamy, o, można zobaczyć. Mamy tutaj cztery różne takie pojedyncze ścianki, na których są oczywiście tam loga sponsorów i możliwość po prostu też swojego loga tutaj wprowadzić, na przykład telewizji, czy tam radia, cokolwiek innego. Dlatego one są takie tutaj bialutkie. Nie wiem, czy widzicie. No i oczywiście mamy sztuczną trawę, więc już zaraz wchodzimy na stadion na boisko tam. No i wchodzimy na stadion już. No i tak jak wspomniałam, tutaj już po salce, gdzie są przeprowadzone wywiady z dziennikarzy i nie tylko, weszliśmy na stadion. Oczywiście już tutaj <laughs> też już trawka jest ta sama. I tak, mamy tutaj oczywiście miejsca, na których siedzą zawodnicy, oczywiście trenerzy i cały ten team, który oczywiście musi towarzyszyć i oglądać mecz podczas tutaj całych po prostu rozegrań z innymi drużynami. Stadion wydaje się naprawdę bardzo fajny. Widzieliśmy już wcześniej, byliśmy na takim, można powiedzieć, na wizytach w stadionie w Paryżu i oczywiście w Walencji. I teraz jest to tak naprawdę nasza trzecia wizyta, żeby zobaczyć, jak stadion wygląda. I jesteśmy na takiej wycieczce i powiem Wam, że widziałam większe, ale ten jest bardzo też taki miejscowy. <laughs> Siedzieliśmy na trybunach. Gdzie my siedzieliśmy? Tam.
Tam siedzieliśmy, pamiętam, wtedy, kiedy tu były rozrywki. Tutaj były z Bayernem i Lewandowski grał, więc siedzieliśmy w tamtym miejscu, tak bardziej po skosie i oczywiście widok był całkiem też taki zadowalający. Mieliśmy bilety chyba z tych raczej tańszych, ponieważ żeby tutaj kupić bilet, nie trzeba posiadać kartę klubową, która umożliwia wam po prostu oficjalny taki zakup, że należycie do tego miejsca, jesteście członkiem, tak? Trzeba wcześniej zapłacić tam jakąś podwyższoną kwotę, to się kupuje na samym początku sezonu. A żeby tak po prostu sobie przyjść bez karty, to słabo. Albo jest możliwość ze względu na to, że poprosicie kogoś, żeby wam kupił, ale chyba też mi się wydaje, że trzeba mieć wtedy kartę, albo nie wiem, czy się wtedy wchodzi grupowo. Nie mam, może, nie wiem, nie mam pojęcia, bo ostatnio się pytałam w sklepie, bo niedługo będzie tutaj mecz z Paris Saint-Germain. Oczywiście RB Leipzig będzie tutaj grał, aczkolwiek no niestety nie ma możliwości, żeby zakupić bilet dla osób, które nie posiadają tej karty, więc nie wiem do końca, na jakiej to jest zasadzie, że tu można wejść. My wcześniej tu jak weszliśmy, byliśmy tylko jeden raz i tylko na zasadzie tego, że mieliśmy zniżki na zakup biletów od miasta tutaj Lipska. Kiedy tutaj dopiero przyjechaliśmy i zostaliśmy jakby zarejestrowani w urzędzie, to taki po prostu podarunek był od tego miasta i na tej zasadzie tutaj przyszliśmy, mogliśmy sobie po prostu przyjść na dowolny mecz. Aczkolwiek jak to dalej wygląda w praktyce, nie mam pojęcia, byście musieli doczytać w internecie, ale wiem, że są niestety utrudnienia dla osób, które nie posiadają tej karty, jakby karty kibica. Klub RB Lipska powstał dokładnie w 2009 roku, jak dobrze tam pamiętam, 19 maja. Wcześniej tu był stadion, w którym były organizowane różne zawody, należał też do innego zupełnie zespołu piłki nożnej, jak dobrze pamiętam. Ale patrząc na to rozpoczęcie tego filmiku, który nas tutaj zachęcił i rozpoczął naszą przygodę, wizytę po tym stadionie, wynikało, że też tutaj stadion był na zasadzie, że odbywały się różne zawody lekkoatletyki we wcześniejszych czasach i budowa chyba nastąpiła po drugiej wojnie światowej. Nie wiem dokładnie, ile trwała, ale już wiem, że chyba kilkadziesiąt tysięcy osób się zajmowało tym wszystkim, żeby tutaj powstało to. I też oczywiście był okres, w którym miasto, ogólnie ten zespół poszukiwał sponsorów i to wszystko długo trwało. I oto tu powstał taki piękny stadion. Jak się tutaj przyjrzycie dobrze, tutaj generalnie są pozakładane takie OO, chyba przeciwdeszczowe. Za tydzień będzie tutaj mecz. I tak, tutaj mamy taki balkonik i tam sobie siedzą VIPy i ogólnie też media, dziennikarze i tam o, na samej górze pewnie komentatorzy meczu. Pamiętam, że jak my tu byliśmy na meczu, To gdzieś tu jeszcze też była budka jakaś taka, że ktoś coś opowiadał, jeśli chodzi o mecz, aczkolwiek przede wszystkim tutaj jest to główne miejsce, gdzie to wszystko się odbywa. Oczywiście z widokiem na rozgrywkę, na mecz, który tutaj się dzieje. Więc tak wygląda stadion. My już tu byliśmy na meczu, mogliśmy go wcześniej zobaczyć, ale od dołu, od tutaj trawy nie widzieliśmy. Myślałam, że będzie nieco większy, ponieważ widzieliśmy już większe stadiony na tych wycieczkach, co wam wcześniej wspominałam. A teraz idziemy do szatni zawodników i zobaczymy, jak teraz szatnia się prezentuje. Ogólnie jesteśmy troszkę, ja jestem trochę rozczarowana, ponieważ tutaj krzesełka były no, z takimi ala obudową. Myślałam, że może sobie usiądziemy, zrobimy sobie jakieś fajne zdjęcia na ich miejscach, a teraz się okazało, że no, jeszcze szyby są ze względu na to, że jest okres jaki jest, że trzeba mieć maski i niestety nie mogliśmy sobie zrobić takiego fajnego zdjęcia, ale trudno. W sali konferencyjnej mamy, a teraz tutaj mamy przejście i idziemy do szatni zawodników. Ale malutka, co?
No.
<laughs> Strasznie mała ta szatnia.
No dobra, jaka ta łazienka.
<laughs> Wjazd do łazienki.
Łazienka jest większa niż tam.
No. <laughs> Jeszcze pozaklejane, żeby nie mogli się obok siebie kąpać, to nie mogę. Jaka mała ta szatnia, kogo my to mamy? Aha, tego pana kojarzymy i pamiętamy z meczu, przynajmniej ja pamiętam. No i tu mamy różnego rodzaju Red Bulle. Teraz zobaczymy, zwiedzamy dalej. <laughs>
Kurczę.
Co tam?
Myślisz, że można zajrzeć?
Myślę, że możemy zajrzeć. <laughs> Szatnia jest bardzo mała, tak malutka, takiej nie widzieliśmy szatni dla zawodników wcześniej. No, spodziewałam się, że jest większa, bo no patrzcie, jest sporo zawodników, każdy ma oddzielną tutaj szafeczkę. Tutaj osoby oczywiście obok siebie muszą sobie siedzieć. To jest zestawienie osób czarnoskórych. Nie wiem dlaczego tak to wyszło, że wszędzie osoby mają tutaj osobno miejsca. Tutaj akurat zgromadzenie osób czarnoskórych jest, nie mam pojęcia. No, szatnia malutka, teraz zwiedzamy łazienkę, super! Wow, mają jacuzzi, ale super! <laughs> Jak widzieliście, jacuzzi mają, ale super. <laughs> Zwiedzanie łazienki, no tego jeszcze nie mieliśmy wcześniej. No i proszę zobaczcie, łazienka.
Klar, die ziehen sich da zusammen, die Muskeln, weil es ja kalt wird.
No i wracamy teraz tutaj do szatni.
Aber um so Muskelverletzungen vorzubeugen,
Tutaj Kamil powiedział, że pan tutaj, który prowadzi, wspomniał o tym, że mają tutaj maszynę do lodu w łazience i sobie ten lód później wyciągają i wkładają sobie i siedzą w lodzie. Więc no właśnie, żeby się zregenerować, więc patrzcie, jakie tutaj mają standardy.
Żeby się zregenerować.
<laughs> Trochę mnie to śmieszy, bo myślałam, że to sobie będzie inaczej wyglądać, a to tak trochę wygląda biednie.
Genau, dann kommt einfach wieder mit raus.
Jak na taki stadion.
Wygląda jakby stadion był stadionem.
Jesteśmy znowu na parkingu, tutaj gdzie ich oficjalny autokar przyjeżdża z zawodnikami, a teraz się wracamy już. Mam nadzieję, że zobaczymy jeszcze jakiś, nie wiem, pokój z medalami, jakimiś pucharami i innymi takimi rzeczami, bo jak za bilet 12 euro, to troszkę i starsza rana. Ile osób wchodzi? Pewnie jedziemy do tego. Może tam, gdzie VIP-y siedzą, no.
Komentatorów.
Zobaczymy. Ale co, przez budynek przejść? Tam od stadionu nie można? Przecież tam też były przecież jakieś windy. Teraz tutaj przyjechaliśmy windą na punkt widokowy z balkoniku, który jest wzdłuż stadionu, z budynku głównego, w którym tutaj byliśmy na samym początku i wchodziliśmy na stadion.
Eine Etage unter uns gibt es so eine spezielle Dreiteilung, also nochmal drei einzelne VIP-Bereiche. Und zwar gemäß der Himmelsrichtung. Habt ihr vielleicht auch gerade schon gesehen bei der Ausschilderung, der Rathausblick, der ist direkt unter uns. Dann etwas mittig der Zooblick, weil wir direkt auf den Zoo gucken können.
Nie wiem, czy to jest jakiś ważny punkt tutaj dla zwiedzania, ale to wygląda w taki sposób.
Und ganz links der Auwaldblick, wo wir auf den Auwald eben schauen können.
Widzimy miasto <laughs> i zobaczymy, czy jeszcze nam coś ciekawego tutaj pan pokaże.
Genau. Das sind die VIP-Bereiche und hier unten seht ihr jetzt auch noch Zelte aufgebaut. Das sind auch
Poproszę piwo. Tutaj z balkoniku, jak wygląda stadion od góry, gdzie tutaj się znajdują miejsca VIP-ów i tych osób, które tak bardzo by chciały zobaczyć i mieć lepszy widok na mecz.
No od góry wygląda tak samo dla mnie, moim zdaniem, tam gdzie my siedzieliśmy, więc nie ma nic jakiegoś szczególnego, jedynie co tutaj, że macie od razu przy okazji pomieszczenia z gastronomią, oczywiście barek i toaleta, więc czy tak naprawdę opłaca się przepłacać za bilet? No oczywiście jeśli ktoś jest VIP-em, to mu to zależy i to nie ma dla niego różnicy, ale no, my już przynajmniej wiemy, jak to wygląda. I już jesteśmy po wizycie w stadionie Red Bull Arena. Koszt biletu 12 euro, możliwość zakupu wyłącznie przez internet, ograniczona ilość miejsc dla zwiedzania, czas zwiedzania tak naprawdę, którą mamy godzinę?
Godzina.
Godzinę później, tak? No orientacyjnie do godziny czasu wszystko to trwało. Zobaczyliśmy na początek salę konferencyjną, później poszliśmy do salki takiej przejściowej, gdzie są organizowane wywiady przed meczem albo po meczu oczywiście z zawodnikami. Kolejno zobaczyliśmy stadion. Ze stadionu zeszliśmy później do salek, tutaj do szatni zawodników. Zobaczyliśmy łazienkę. To jest przede wszystkim najważniejszy punkt, żeby zobaczyć łazienkę. Nigdy wcześniej nie widziałam łazienki zawodników tutaj danego meczu, danej drużyny. Później zobaczyliśmy balkonik, punkt widokowy, gdzie VIPy siedzą i ogólnie gdzie siedzą media i wszystkie inne osoby, które życzą sobie najlepszy widok na mecz. I na tym się skończyła nasza wycieczka. Nasze odczucia są takie, że spodziewałam się czegoś lepszego. Jak na taką drużynę, na takie miejsce, no Red Bull Arena Leipzig. Myślałam, że to będzie takie bardziej wow. No jestem trochę rozczarowana, myślałam, że będzie to jednak ładnie wyglądać. Szatnia jest strasznie mała. Tutaj z Kamilem trochę pośmialiśmy się, że szatnia tak naprawdę jest przygotowana jak dla dzieci. No malutka jest na taką ilość osób. No nie wiem, jak oni tam się mieszczą, jak to wszystko wygląda. Później wyobraźcie sobie, że wszyscy później biorą kąpiel, wychodzą z tej łazienki, wszędzie jest para, duszno, normalnie sauna. Więc no nie wiem, dla mnie to jest trochę dziwne, bo powinna być chociaż 2-3 razy większa ta szatnia, bo jak my byliśmy w wcześniejszych wycieczkach, gdzie tam w Paryżu zwiedzaliśmy szatnię zawodników, Kamil był w Barcelonie, jeszcze byliśmy wspólnie w Walencji, no to szatnie były takie bardziej kozackie, takie no, że fajnie się prezentowały. A tutaj nawet nie było koszulek zawodników, takich, że można by było zobaczyć, że no szatnia tutaj w tym miejscu, tylko były tam fotografie i szafki takie o.
O, no jak w przedszkolu. No jeśli macie ochotę i Wam się spodobało i zachęciło Was to wszystko, żeby samemu tu przyjść i zobaczyć na własne oczy, koniecznie musicie się wybrać. Wiecie już, jaka to jest cena, jaka jest możliwość zakupu biletów na ten stadion. No i do godzinki czasu wszystko to będzie Wam zajmować. Także dzięki za poświęcenie tych kilkunastu minut, wszystko zobaczyć, jak to się prezentuje. I zapraszamy Was na kolejne odcinki z tego miasta. Być może również z rowerów naszych tutaj, żeby Wam pokazać trasy rowerowe. Wcześniej jeździliśmy, Wam pokazywaliśmy wokół tutaj stadion, a dzisiaj Wam pokazaliśmy, jak ten stadion wygląda od środka. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.